Chciałam jeszcze spytać o pani dzisiejszy taniec z, z Rafałem Maserakiem. Jak pani ocenia ten taniec? Jak się pani czuła?
Jak oceniam, to, to trudno mi powiedzieć, bo to publiczność oceni, natomiast e, czułam się podniecona, zdenerwowana, ale też bardzo taka emocjonalnie w sobie zamknięta, ponieważ e, tak naprawdę chcieliśmy przepięknie ubarwić e, cudowny, cudowny utwór Michała Bajora. Zaśpiewał fantastycznie i chcieliśmy po prostu wejść w jego odczucia, w jego emocje. Mam nadzieję, że nam to się udało, że rzeczywiście te emocje były widoczne.
Czy Rafał jest godnym partnerem?
Bardzo. Rzeczywiście cieszę się, że to była propozycja, że mogłam zatańczyć z Rafałem. Rafał jest profesjonalistą, znakomicie prowadzi, e, jest bardzo opiekuńczy, jest bardzo, e, no z nim tańcząc naprawdę, zresztą każda gwiazda myślę, że czuje się pewnie, więc cieszę się, że mogłam z nim zatańczyć.
Chciałam jeszcze spytać właśnie o ten konflikt, który był w mediach właśnie pomiędzy panią a Rafałem w poprzedniej edycji. Czy to było takie załagodzenie konfliktu?
<laughs> Nie, ja myślę, że czasami też jednak przez media coś jest troszeczkę e, powiększone. <laughs> Nie było może jakiegoś takiego strasznego konfliktu. Mi się wydaje, że e, z, dlaczego? Tak naprawdę my bardzo się szanujemy. A myślę, że w słowie szacunek mieści się już po prostu wszystko. Nawet kiedy ja na przykład mówię mu jakieś rzeczy, ale on to, on mnie szanuje, on uznaje, co ja mam do powiedzenia i w drugą stronę działa tak samo, więc tutaj o konflikcie tak naprawdę nie za bardzo rozmawiamy, bo troszkę był może tak powiększony.
Czyli wszystko jest dobrze.
Wszystko jest okej, dziękuję. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś z przyjemnością z Rafałem zatańczę.
Życzymy tego również.
Dziękuję bardzo.